A przygotowuje się duet Marysia Podwińska i Zuzia Enozel. Yy, Agatko, powiedz, ile ty masz lat?
Pięć.
Pięć latek. I jesteś z niepublicznego przedszkola sióstr Salezjanek i przygotowywała cię siostra Joanna. Wszystko się zgadza. Poczekamy jeszcze chwileczkę. Yy... Agatka zaśpiewa dla nas piosenkę pod tytułem Czekolady Ach. Dla wszystkich łasuchów z pozdrowieniami.
Świat jest najpiękniejszy, oj uwierzcie mi, kiedy babcia Zosia puka do mych drzwi, ma zawsze coś słodkiego, otwieram paczkę i o mój biedny brzuch będzie cierpiał znów, już na stole słodka góra ślinka cieknie znów, czekolady, ach, wielkie, że aż strach, do psiselki i landrynki krówek pod sam dach. Pewnie znowu mama będzie gniewać się, spojrzy bardzo groźnie i usłyszy, że gdy ktoś jest łakomczuchem, to jest naprawdę źle. O mój biedny brzuch będzie cierpiał znów, już na stole słodka góra ślinka cieknie znów, czekolady, ach, wielkie, że aż strach, do psiselki i landrynki krówek pod sam dach. Moja pani doktor dobrze mnie już zna, niezawodny sposób na słodycze ma, najbardziej gorzki syrop mi jutro pewnie da. O mój biedny brzuch będzie cierpiał znów, już na stole słodka kura ślinka cieknie znów, czekolady, ach, wielkie, że aż strach, do psiselki i landrynki krówek pod sam dach. A mój brzuch! O mój biedny brzuch będzie cierpiał znów, już na stole słodka góra ślinka cieknie znów, czekolady, ach, wielkie, że aż strach, do psiselki i landrynki krówek pod sam dach.
Dziękujemy Agatce ślicznie za wspaniały występ.